Oby w nowym odcinku było coś rozwalone, bo to już klasyka.
Ale chujowe te nowe petardy. Kiedyś jakbym włożył takiego dumbuma pod ten garnek, to on by był już tu, on by był już tam, on by był już kurwa nawet tam. Nic się nie stało. Stary unboxall rozpierdalający rzeczy petardami stoi pod znakiem zapytania i to od was zależy, bo chyba jakieś stare petardy będziecie musieli mi powysyłać i żebym w ogóle mógł coś takiego zrobić, bo te petardy nowe, które teraz są w sprzedaży, e, które narzuciła Unia Europejska, że mają być do dwóch gram, one są do niczego, to, to nawet się nie opłaca testu petard robić. No siema, stary wrócił z mlekiem ponownie i tym razem zrobimy sobie Q and A. Nie chciałem, żeby to było takie nudne Q and A, gdzie tylko gadam do mikrofonu i siedzę z wami przed fotelem, więc każdy odcinek Unboxalla teraz traktuję jak, jak odcinek starego Unboxalla, więc zawsze będą jakieś petardy, jakieś szybkie porady, jakieś wybuchy, ciągle coś się będzie działo i gdzieś tam w trakcie tego Q and A jakieś ciekawsze elementy będą się przewijać. Tak po prostu, żeby było ciekawiej, żebyście byli w stanie obejrzeć ten film do końca. Oprócz tego film ten jest po prostu kontynuacją filmu Musimy Pogadać, bo uważam, że dalej musimy pogadać. Czyli ja, wasz stary, muszę wam powiedzieć, co tak naprawdę mi siedzi w głowie, skąd wzięło się wiele tych dziwnych decyzji, o które ciągle pytacie w komentarzach, takich jak chociażby to, że dlaczego ten kanał nazywa się Unbox, a nie UNBOXALL, gdzie są stare filmy, co się z nimi stało, czy one jeszcze wrócą, co z podcastem Realcast, czy on jeszcze się odbędzie. W końcu obiecałem też jego upgrade z pytaniami na live od widzów i w ogóle czy cokolwiek, co mówię wam i zapowiadam wam, ma sens, skoro tego w ogóle nie realizuję i tak chociażby było z ostatnim kanałem, który aktualnie nazywa się Wpisz nazwę kanału i nic tam nie wrzuciłem i z nic z tym kanałem kompletnie nie zrobiłem przez jakieś pół roku. Jest jeszcze kanał Stary Unboxall, jest jeszcze y, zaległy beef z Sylwestrem, którego nigdy wam nie wyjaśniłem. Naprawdę tych pytań, które od was dostałem, jest sporo. Jak sobie o tym pomyślę, to rzeczywiście tego waszego starego trochę odkleiło, bije matkę, ćpa, pije i trzeba sobie wyjaśnić, co tak naprawdę się stało i jaki jest zamysł na ten kanał w dłuższym okresie czasu. No ale po to jest ten film. Dlatego dzisiaj czeka nas naprawdę długa przeprawa, chcę wam na wszystko odpowiedzieć i chcę, żeby po tym filmie wszystko było jasne. Kolejność tych pytań będzie bardzo ważna, dlatego najpierw Szybka porada. Sezon drugi. Jak robię sobie płatki na śniadanie z zimnym mlekiem, to zawsze są twarde, a lubię miękkie. Pomocy. Doskonale rozumiem twój problem. Twarde płatki to najgorsze, co może być. Z kolei, jak wszyscy dobrze wiemy, podgrzewanie ich w mikrofalówce jest dla ludzi bez godności. Wiele lat szukałem rozwiązania, ale w końcu je znalazłem. Tak przygotowane, starannie wyselekcjonowane płatki powinny być miękkie, niezależnie od temperatury mleka. Problem rozwiązany. Myślę, że śmieszkowania na razie wystarczy, przejdźmy do poważnych pytań. Na ten odcinek bardzo chciałem stworzyć jakiś nowy, kolejny utwór, ale po prostu nie zdążyłem razem z tym montażem szybkiej porady oraz tych petard. Na szczęście Marcin mnie wyręczył i coś przygotował i mam nadzieję, że jego nutka umili wam słuchanie tego, co mam wam do powiedzenia i pozwoli wam trochę lepiej się wczuć. Czy szykują się jakieś nowe, większe projekty i o co chodziło z tym kanałem, który nazywał się Wpisz nazwę kanału ze zdjęciem białego busa? Odnośnie projektów i tego, co planuję, to tutaj jest taki moment, żeby wytłumaczyć wam w końcu, o co chodziło z tym kanałem, który założyłem w trakcie wrzucania filmu Przerywam Realcast. To jest kanał, który nazywał się Wpisz nazwę kanału, obecnie już przeszedł rebrand, nazywa się inaczej, nazywa się kanałem Fazy. Projekt Fazy miał być niczym innym, jak zgadł użytkownik Paweł, jak po prostu kanałem, w którym razem z Marcinem, moim przyjacielem, robimy sobie muzę i ją tam wrzucamy. Tylko po prostu chciałem rozwinąć swoje umiejętności dostatecznie dobrze, żeby móc to robić dostatecznie dobrze. Jednocześnie Marcin też szlifuje swoje umiejętności animacji i ciągle się w tym szkoli. Naszym takim generalnym celem jest wyjście trochę poza polski YouTube. Jakby polski YouTube jest zajebisty, jest wiele fajnych dram, wiele ciekawych rzeczy, można sobie pośmieszkować, jest fajna, zaangażowana widownia, aczkolwiek mimo wszystko gdzieś tam zawsze starsi widzowie mogli to nawet zauważyć w jakichś specjalach na sto tysięcy. Zawsze muzyka była dla mnie ważna, a takim main goalem dla mnie jest zrobienie wirala nie na Polskę, ale na cały świat. Ja wiem, że to jest bardzo ambitna misja, do której będę potrzebować waszej pomocy, ale wydaje mi się po pierwsze, że zawsze warto marzyć, a po drugie, że biorąc pod uwagę to, jak fajne animacje robi Marcin i jak dobrze idzie nam robienie muzyki, jeśli wymyślimy coś naprawdę popierdolonego, mamy szansę zaistnieć, chociaż tak odrobinkę globalnie. W ogóle cieszę się bardzo, że część z was zaakceptowała tą muzykę, że części z was ona się nawet podoba, więc jeśli chcecie, to możecie już wbijać na kanał Fazy, ciągle link czeka na was w opisie. Myślę, że oficjalna produkcja ruskiego techno dla niesłyszących również pojawi się niedługo na tym kanale. Czy planujesz jakąś profesjonalną karierę muzyczną jako D J? Muszę wam się szczerze przyznać, D J-ka to coś, co bardzo lubię, chętnie się nauczę, ale muszę to zdecydowanie jeszcze poszlifować, zdecydowanie lepiej czuję się w produkcji, ale myślę, że to kwestia miesiąca, dwóch, czy kto wie, w sumie trasa koncertowa to jest mega fajna sprawa. Fajnie byłoby odpierdolić taki potężną wiksę, może kota bym wziął przy okazji. dwa dwadzieścia dwa, w prawym rogu biurka. Że niby co?
To jest y, inhalator dla kota. Kurwa, YouTube mnie zbanuje. Kiedy unboxing grupy na Facebooku? Grupa na Facebooku trzyma się naprawdę całkiem nieźle, mamy trzy i pół tysiąca członków, więc idzie naprawdę w pytę i zapraszam was wszystkich na tą grupkę. Mamy tu różne rzeczy, które warto sprawdzać, mamy na przykład koty w pralce, koty po dropsach. Zapraszam was również na grupę, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie na Miss Kota. Użytkownik Paweł Siwak wrzucił nitkę na koty aka pchlarze, gdzie pod tym postem mamy już sto komentarzy, spośród których będzie wybierany najładniejszy polski pchlarz, więc również możecie wrzucić tam swojego kota. Dlaczego zmieniłeś nick na Unbox? To nie jest dla mnie łatwe pytanie, ale muszę być z wami szczery. Chciałem zrobić po prostu rebrand, jakby nazwa UNBOXALL jest spoko, unbox oznaczający unboxing i all oznaczający wszystko, czyli unboxing wszystkiego. Zasadniczo nie chcę skupiać się już stricte na unboxingach, trochę rozwinąć swój kanał o nieco lifestyle'u i szukać nieco innych rzeczy, a tak po prostu poza tym wiem, że jeśli w przyszłości chciałbym wrzucać na ten kanał muzykę, no to jednak jeśli miałby tu wejść jakiś zagraniczny widz, no to jednak ksywka unbox brzmi trochę lepiej niż ziomek unboxujący wszystko. To się kojarzy mało muzycznie i mam nadzieję, że tą małą zmianę mi wybaczycie, ale jeśli was bardzo denerwuje, to nie wiem, może zrobimy sobie jakiś referendum i po prostu nuty będę sobie publikował gdzie indziej pod innym aliasem. Ale uznałem, że unbox brzmi w sumie fajnie i z tą nazwą mógłbym się utożsamić. Jak wspominasz Matiza? Matiz aka Szmatiz to zdecydowanie jedno z bardziej ekstremalnych przeżyć mojego życia. Żeby wyobrazić sobie wątpliwą przyjemność z jazdy szmatizem, musicie wyobrazić sobie toj-toj, ale taki duży toj-toj. Kolor się zgadza, nie musicie go zmieniać. Przewróćcie go, musicie go kopnąć jak na Woodstocku, jakby ktoś go po prostu pierdolnął. Do tego cztery koła, tylko że nie tak, że wszystkie są równe, jedno się kręci, trzecie się w ogóle nie kręci. Musicie tam jeszcze włożyć trzydziestokonny silnik od kosiarki, który wydawał charakterystyczny sportowy dźwięk. Jak taki zapinany Koreańczyk, no bo to był w sumie samochód koreański. Chyba nawet produkowany w Polsce, może dlatego był taki chujowy. No jeszcze skrzynia biegów. Skrzynię biegów wam akurat pokażę. O! Co z prasą hydrauliczną? Prasa hydrauliczna obecnie ma się całkiem nieźle, w sumie ciągle czekam, myślałem, żeby nie sprzedać jej na WOŚP, ale trochę się spóźniłem. Myślimy też nad tym z Marcinem, żeby ją samplować i może zrobić z niej jakąś nutę. Na pewno można byłoby zrobić z nią jeszcze coś ciekawego, nie wiem, czy chce mi się jeszcze coś w niej rozwalać, ale jak macie dla niej ciekawe zastosowania, to śmiało możecie pisać. Myślę, że będzie miała jeszcze okazję zabłysnąć. Gdzie można wysyłać paczki? Dokładnie pod tym postem. Wystarczy, że wejdziesz na grupę i tam znajdziesz miejsce, żeby napisać swój komentarz i tam właśnie wybiorę osoby, które paczki będą mogły wysłać. Czy zawalczysz na Fame M M A? Rozważałem, że kiedyś może na pewno bez dwóch zdań może bym chciał, chociaż aktualnie mam do tego ambiwalentny stosunek.
No i mimo najlepszych chęci tutaj niestety muszę przerwać ten materiał, bo zostało mi jeszcze naprawdę masa tych pytań. Mam tu jeszcze dziesięć minut pociętej surówy do edycji. Takiego suchego gadania wam nie chcę wrzucać, bo to nie ma sensu, wolę wam to ładnie obrobić, wrzucić do jakiegoś innego filmu. A jest już sobota, a jest już sobota, w sumie minął tydzień od poprzedniego filmu i no generalnie miałem wrzucić go rano, więc wolę wrzucić go taki, jaki jest i po prostu będę musiał was poprosić o chwilę cierpliwości, więc na resztę pytań, na przykład co z Realcastem, odpowiem sobie już kolejnym razem. Myślę, że jeszcze przez weekend się usłyszymy, możecie wpadać na Insta, będę sobie szykował nową profilówkę. No i koniecznie wbijajcie na grupę. Siema.